Jarmark Świętego Mikołaja w Żaganiu, dzień drugi. No właściwie Mikołajki to są dzisiaj. Wybrałam się na jarmark, żeby zobaczyć za dnia jeszcze, co tu się dzieje. Na przykład takie wielkie, pysznie wyglądające pajdy chleba. Szkoda, że jestem po obiedzie, bo chętnie bym spróbowała. Chociaż takiej wielkiej no nie dałabym rady zjeść. A tutaj są starocie. Same ciekawe rzeczy, obrazy, a także miecze samurajskie.
To nie musi być, można i tak kupić, teraz panują.
A tutaj taki piękny zegar, no naprawdę robi wrażenie. Stare samochody. I teraz wyruszam do pałacu, zobaczymy, co się dzieje na dziedzińcu. Tym razem pałac jest w różach i we fioletach. Musicie przyznać, że ładnie wygląda. Dzisiaj w drugi dzień świetne warsztaty z wyrabiania, wytwarzania chyba bardziej zabawek, bombek, ozdób choinkowych. Można się pobawić.
Czemu pan się nic nie odzywa? Co to masuje?
Co masuje?